Siemanko! Moje dotychczasowe filmy z Pokemonów miały podobny schemat, to znaczy wspominałem o przegranych próbach, ale głównie skupiałem się na tych wygranych. Pierwszej próby w Pokémon Heart Gold nawet nie zobaczyliście, mimo że doszliśmy prawie do końca. Chciałbym zmienić ten trend, aby zakończenie filmu nie było tak oczywiste i jeśli przegrany run będzie wystarczająco długi i posiadał własną, wyróżniającą się historię, to dostanie on własny odcinek. Tymi słowami wstępu pragnę przywitać Was w Pokémon Platinum, które w środowisku Nuzlockerów traktowane jest jako jedna z cięższych vanilla gierek do wygrania. Niezwykle ciężka walka z Cyrusem w Distortion World, kilka ciężkich gymów i przede wszystkim Cynthia, która jak gdy dostaniesz się do niej po 11 godzinach gameplayu, nie ma za grosz skrupułów, aby wysłać cię z powrotem na linię startu. Jej Garchomp jest znany z niszczenia marzeń i uśmiechów, a pozostałe 5 Pokemonów mu w tym dorównuje. To wszystko, jeśli pierw pokonam czterech naprawdę silnych członków Elite Four. Jeśli do tego dodamy, że przeszedłem dotychczas tę grę w życiu tylko raz i to na randomizerze, możemy dojść do wniosku, że powinniście życzyć mi w tym momencie powodzenia. Tyle jeśli chodzi o wstęp. Zapraszam do oglądania. Wyruszyliśmy z Twinleaf Town, aby od profesora Rowana dostać Chimchara, naszego startera. Wybrałem Chimchara głównie ze względu na brak lepszych ognistych alternatyw w grze, no bo przecież nie pójdę do ligi Houndoomem. Naszym nickname teamem były owoce i warzywa oraz inne takie. Na drodze do pierwszego gyma złapaliśmy Bidoofa, czyli literalnie Boga, Starly'ego z Intimidate'em, Shinxa z Intimidate'em i Magikarpa, który będzie Gyaradosem z Intimidate'em. Intimidate to zdolność, która obniża przeciwnikowi atak za każdym razem, gdy wystawiamy naszego Pokemona na pole walki, więc lepszego startu być nie mogło. Dalej gra pozwoliła nam złapać Budew i Zubata. Dużo dobrych Pokemonów. Jak myślicie, ile z nich dożyje do ósmego gymu? Zaraz się przekonamy. W międzyczasie wpadł na nas nasz rywal Barry, który na razie nie sprawił nam przykrości. Dalej gra dała mi idealną możliwość, abym pierwszy raz złapał Abrę. Do tej pory każda Abra używała teleportu i nie dawała się złapać, lecz tym razem mieliśmy Taunt i Abra dołączyła do zespołu. Przed pierwszym gymem złapaliśmy jeszcze Giotto i Onixa, które z wysoką obroną na pewno się przydadzą. Steelix w przyszłości powinien przetankować większość fizycznych atakerów. Walka z Rorkiem poszła dobrze, lecz straciliśmy w niej Budew. Ale niech wam nie będzie smutno, to dopiero początek rzeźni, którą ten run nam zafunduje. W zamian do drużyny dołączył Machop, który został granatem i poszliśmy pierwszy raz stawić czoła Team Galactic. Jak dobrze zrozumiałem, interesuje ich władza nad światem, Pokemonami, terror i inne temu podobne sprawy. Klasyczna wizja pokemonowej mafii. Dalej złapaliśmy Shellosa i poszliśmy na pierwszą walkę, która jest uznawana za kończącą runy. Purugly tej kobiety ma ogromny speed i atak, trochę jak Miltank Whitney, lecz tak samo jak on, ma on kontrę. W postaci Onixa. Długi kamienny wąż dał sobie radę i wyruszyliśmy na trawiasty gym. W drodze dołączyła do nas Cheryl, która zabiła naszą potencjalną Lopunny. Dzięki, Cheryl. Na szczęście Meditite już dało się złapać, albo na nieszczęście ten poczek jest mierny. Oraz Bronzora, którego planowałem wykorzystać w 100%.
Gardenia Time. Turtwiga pokonała Staravia, Cherrima mój ognisty starter, a Roserade padła na Golbata. Bez żadnego nowego poczka dotarliśmy do Fantiny, więc kolejna walka o odznakę. Trudniejsza tym razem. Pierwszy Duskull padł na kryta, lecz potem Haunter rozpoczął znęcanie się nad Bibarelem. Dokończył go Gyarados, ale Mismagius obniżyła mi specjalną obronę, więc musiałem zmienić Pokemona. Wiedziałem, że Mismagius tuszotuje mi większość moich stworków, więc wybrałem najmniejsze zło – saknięcie Bibarela. Sprawę dokończył Gyarados, choć wszystko by się rozsypało, gdyby uderzył się podczas konfuzji. Po tej walce nastąpiła sytuacja, którą zauważyłem dopiero montując ten odcinek. Mianowicie, odkładając Bibarela do Devboxu, przypadkiem odłożyłem tam jeszcze Golbata, który w Nuzlocku nie zginął. Niestety nie zwróciłem na to uwagi i od tej pory traktowałem Golbata jako zaginionego w akcji. Oznacza to 3 śmierci na ten moment zamiast 2. Kolejna walka z Barrym, który na razie nie sprawił nam przykrości. Bardzo przyjemnie się z nim walczy na razie. Naszymi kolejnymi podopiecznymi zostali Unown D i Ponyta, a walcząc z trenerami w gymie Maylene straciłem Luxio na pechowego kryta od Metka. Warto przypomnieć, że w tej grze wciąż kryty biją podwójny damage, więc to na pewno nie ostatni Pokémon stracony w ten sposób. Sama Maylene jednak nie stawiła takiego oporu. Trochę pivotowania Intimidate'em i jej walczące Pokémony nie miały na mnie odpowiedzi. Nowe lokacje to nowe Pokémony. Houndour, Girafarig, Chatot i Quagsire. Kilka z nich na pewno mi się przyda. Kolejna była walka z Barrym, który na razie nie sprawił nam przykrości. Mamy wystarczająco dużo świetnych poków, do których Barry nie ma podejścia. Liderem czwartego gyma jest Crusher Wake, który używa wodnych Pokémonów. Mimo braku elektrycznego poczka daliśmy sobie radę bezproblemowo. Gyarados, Bronzong i Machamp poradzili sobie sami. Wychodząc z gyma dowiadujemy się, że Team Galactic detonuje bombę nad pobliskim jeziorem? Ogólnie planują jakieś dziwne akcje. Nic sobie z tego nie robimy, no bo ile my mamy lat, żeby się z nimi droczyć. Łapiemy sobie Swablu, Chinglinga i Mr. Mime. Przed walką o szóstą odznakę spotykamy Barry'ego, który sprawił nam w końcu przykrość. Trochę matematyki. Pierwszy takedown Staraptora zadał 37 damage. Zapomniałem jednak, aby uwzględnić Intimidate. Bez niego takedown zadałby 55, a cios krytyczny 110. Biorąc pod uwagę, że cios krytyczny pomija obniżenie ataku, byłem według nomenklatury nuzlockowej dead to crit, czyli powinienem zmienić Pokemona. Niestety nie przeprowadziłem tej symulacji w głowie i brawurowo zostałem, aby pokonać Staraptora. Dotychczasowe śmierci to było nic w porównaniu ze stratą Gyaradosa. Jest to zdecydowanie top 3 Pokémon w tej grze, więc odczujemy to w dalszej części runa. Według podstawowych zasad Nuzlocków śmierć najlepszej broni skutkuje snowballowym traceniem szans na wygrywanie i dokładnie tego będziemy zaraz świadkami. Resztę zespołu Barry'ego jakoś pokonałem i wyruszyłem do Byrona, dla odmiany coś łatwego.
Pomimo stalowego typu i wysokich statystyk, jego Pokemony mają znaczące braki w defensywie. Brakuje tu na przykład Bronzonga z Lwi. Zaraz po tym Team Galactic wykorzystał wspomnianą wcześniej bombę, aby złapać trzy legendarne Pokemony: Axi, Azelfa i Mesprita. Pierwsza była walka z Saturnem. Większość z tych walk jest prosta, bo Team Galactic na przemian używa Golbatów, Bronzongów, Toxicroaków i tym podobnych. Kolejnego pokonaliśmy Marsa i udaliśmy się do Snowpoint, gdzie ma być trzecie zaatakowane jezioro. Przy okazji łapiemy kilka lodowych Pokemonów: Snovera, Swinaba i Sneasla, a potem zaatakowaliśmy siódmy gym. Powiedzieć, że skopałem, to jak nic nie powiedzieć. Beztrosko zostałem Infernape'em na dwa levele wyższym Piloswine, co skończyło się one-shotem Earthquake'iem. Kolejny Powerhouse padł od mojej bezmyślności. Zdenerwowany poszedłem do Candice i to był błąd. Bronzong pokonał Sneasla, ale Abomasnow to już było za dużo. Wystawiłem Machampa, który pokonał leśnego dziada, ale oberwał tak mocno, że Hail go rozłożył. Siódma śmierć i kolejna dotkliwa. Z mojego devboxa można by spokojnie złożyć mocny team na ligę, ale to jak już w runie numer 2. Na ten moment zakończyłem streama i przed kolejnym poszukałem odpowiedzi, jak uratować ten run. Posłuchajcie, w jakich nastrojach zacząłem ostatni stream z runu numer 1.
Dzisiaj dostajemy srogi łomot. Właśnie off-stream wziąłem darmowego Eevee i wyklułem sobie Togepi. No ale to nic ciekawego.
Dowiedziałem się też, że od dawna do mojej dyspozycji jest Gible, który występuje w jaskini, o której nie miałem pojęcia. Tak więc Arbuz, witaj w drużynie. Wybraliśmy się na tajne spotkanie Team Galactic, gdzie Cyrus opowiadał ekipie, jak zbawić świat czy inne bzdury. Idziemy za nim i klepiemy go na dziurę, w procesie niestety tracąc Gastrodona. Okazało się, że Super Luck Honchkrow to naprawdę silna bestia. Niestety, jeszcze jedna walka z Cyrusem nas czeka. Następna była kolejna walka z Saturnem, ale ten nie poszedł w ślady swojego guru i szybko poddał partię. Dalej gra każe nam wraz z Barrym pokonać Mars i Jupitera. Wszystko spoko, tylko czemu Barry wystawił Munchlaxa, który niezbyt umie się bić? No nieważne. Bronzong dużo tankował, więc walka mogła być długa. Na koniec jeszcze musieliśmy użyć Rapidasha i Team Galactic padł. To znaczy padłby, gdyby Cyrus właśnie nie otworzył portalu do innego wymiaru. Dobra beka, że 11-letnia postać ma wbijać się przez portal, szukać jakiegoś demona. Co oni myśleli, programując te gry? Nieważne. Dochodzimy do ostatecznej walki z Cyrusem i plan jest dosyć prosty. Houndooma kontruje Garchomp, Crobata kontruje Bronzong, Weavile'a kontruje Steelix, a Gyarados i Honchkrow jakoś padną na pozostałe stworki. Do tego Medek zaopatrzony w Thunder Punch, Ice Punch i Fire Punch, aby mieć super efektywne ciosy na wszystko, co się ruszy. Tak jak planowałem, Garchomp na hita poskładał Houndooma i na pole wyszedł Weavile. 120 ataku i nieefektywne ruchy kontra mój Steelix z 200 defensa. Co mogłoby tu pójść nie tak poza Zamrożeniem.
Nie, no nie
Steelix został zamrożony i całkowicie odpadł z biegu o wygraną w tej walce. Co gorsza, reszta naszego składu nie za dobrze czuła się w matchupie z Weavilem. Zapomniałem, że stal rezystuje ciemność w tej generacji, więc myślałem, że na każdego mojego Pokemona ma super efektywny ruch poza Metkiem. Metkiem, który padł na dwa hity. Czy ja mogę się już drzeć?
Mogę się już drzeć.
Pomyślałem i wtedy zdałem sobie sprawę, że priorytetem w tej walce nie jest uchowanie jak najwięcej Pokemonów, a po prostu przeżycie. Była jedna gwiazda, którą chciałem ochronić, a reszta została wystawiona na stracenie. Rapidash padł, a Weavile'a dokończył Bronzong. Na Honchkrowa saknąłem Steelixa, aby mieć safe switch na Garchompa, który na szczęście uniknął ciosu krytycznego i pokonał Ptaszora. Na pole wyszedł Gyarados z Intimidate, sam chciałbym takiego teraz mieć. Więc wystawiłem Bronzonga, który kontrowałby Gyaradosa, gdyby nie pechowy flinch na Waterfallu. Nie pozostało nic, tylko saknąć Bronzonga i zostaliśmy 2 na 2. Wyszedłem z Staraptorem, aby zadziałał Intimidate, lecz po pierwszym Ice Fangu zostałem zamrożony.
They ask you how you are, you just have to say that you're fine when you're not really fine.
Flashbacki z Wietnamu przeleciały mi przed oczami, łzy pojawiły się w kącikach, a w głowie już układałem przemowę żegnającą run numer 1. Ale Staraptor miał inny plan. Odmroził się w pierwszej turze i trafił jakże potrzebnego Fly Crita. Gdyby nie ta sekwencja, najprawdopodobniej zakończyłbym tu swój run. Ja natomiast byłem jednego Crobata od uratowania nie tylko świata, ale też własnej psychy. Analizując set Crobata, doszedłem do wniosku, że muszę poświęcić Staraptora, zadając jakikolwiek damage, aby mieć największe szanse na wygraną. Zminimalizowałem szanse na kryty i flincze na Garchompie w ten sposób i wygrałem walkę. Z jednej strony mieliśmy mnóstwo szczęścia, ale zamrożenie Steelixa w najgorszym możliwym momencie było zdecydowanie pechowe i spowodowało te trudności. Overall wyrównuje się to i idziemy z jednym Pokemonem dalej, to znaczy złapać Giratinę. Oczywiście, pomimo problemów i tak jej nie użyjemy. Jest to niezgodne z zasadami moich nuzlocków. W tej chwili nasz Dev Box jest zdecydowanie lepszy niż nasz aktualny box, a do teamu nawet wszedł Golem. Idąc po ósmą odznakę, złapaliśmy jeszcze Magnetona, więc w końcu dobry elektryczny Pokémon. Aha, co do tego Golema, to padł w elektrycznym gymie na Pokemona z czwórką od ground. Nie pytajcie mnie, jak to się stało. Volkner time, ale tu już było spokojnie. Garchomp przejechał się na Jolteonie i Raichu, a Luxraya pokonał Mamut, który jednym strzałem położył też Electivire'a. Na drodze do ligi złapaliśmy Pelipera i ewolucję Rhyhorna, a w Victory Road czekały na mnie jeszcze dwie niespodzianki. Pierwsza? Head Smash Rampardos, który rozłożył na hita Floatzela. Druga?
Ambipom z Water Pulse! W dodatku z konfuzją i close combatem od Staraptora! Fałszywy alarm. Mamoswine to przeżył. Prawdziwą drugą niespodzianką był Power Whip Tangrowtha. Papa Girafarig. Z dwojga złego wolę stracić Girafariga niż Mamuta, bo to on mi się przyda w lidze. Ostatnim encounterem był Tentacruel, który z braku innych wodnych opcji wylądował w ostatecznym teamie. Przed ligą czekał nas jeszcze Barry i tym razem na Staraptora uznałem, że użyję Weavile, którego nie brałem do ligi. Dzięki temu po pokonaniu Staraptora mogłem swobodnie go poświęcić i wykorzystać momentum, aby wygrać walkę. Nasz team do ligi wyglądał następująco. Houndoom! Wybrałem Chimchara głównie ze względu na brak lepszych ognistych alternatyw w grze, no bo przecież nie pójdę do ligi Houndoomem. Z atakami Fire i Dark, Togekiss z Air Slashem, Yawn i Wish Stallem, Tentacruel z Surfem, Magnezone z Reflect i Discharge'em, Garchomp Powerhouse i na koniec Mamoswine głównie pod Garchompa Cynthia. Aaron posiadał Pokemony robacze, więc Houndoom tu zabłyszczał. Yanmega padła na hita, Heracross padł na hita, Vespiquen padła na hita, Scizor padł na hita i Drapion, który nie ma typu robaczego, więc po jednym Flamethrower zmieniłem na Mamoswine i dokończyłem robotę Earthquake'iem. Aaron nie stawił mi oporu. Druga była Berta i jej Pokemony ziemne. Tu wiedziałem, że nie będzie tak łatwo i jak tylko na pole wyszedł Rhyperior, wiedziałem, że będzie ciężko. Chcąc zrozumieć AI, zmieniłem na Magnezone, bo nie ma opcji, aby Berta użyła Earthquake na latającego Togekissa. Megahorn krytnął i wiedziałem, że bejtuje Earthquake, więc wróciłem na Kissa. Najprawdopodobniej mogłem wystawić Tentacruela. Dopóki Rock Wrecker mnie nie krytnie, będzie dobrze. Rhyperior użył Avalanche, więc w następnej rundzie Surf go pokonał. Na Hippowdona wystawiłem Garchompa, pivotując przez Kissa. Jego Sandstream zwiększył mi unikliwość dzięki mojej abilitce, więc byłem w naprawdę dobrej pozycji. Garchomp pokonał misującego Hipcia i full HP przywitał jej Gliscora. To zbejtowało Ice Fanga od nietoperza, więc zmieniłem na orzech i pokonaliśmy go własnym Ice Fangiem. Łyskacz wyszedł, więc chciałem wystawić Kissa, ale przepivotowałem przez Tentacruela, aby zbejtować Earth Power. Dzięki temu Togekiss wyszedł na pole, nie tracąc HP. Mój team okazał się świetny do pivotowania. Ostatnim Pokemonem Berty był Golem, który użył Thunder Puncha. Pivot w Garchompa i jeden Earthquake wystarczył. Następny był Flint, którego Pokemony spadły na 5 Earthquake'ów. Garchomp jest cudowny i gdyby nie on, na pewno bym nie miał szans. Na szczęście pseudolegendy nie są zbanowane w moich nuzlockach. Ostatnim przed Cynthią był Lucian. Mima na hita zdjął Garchomp, ale tym razem Crunchem. To samo zrobił z Espeonem, aż na pole wyszedł Bronzong. Dwa Firefangi i dzwon padł, ale straciłem trochę HP. Alakazam to kolejny one-shot, ale nie mogłem już zostać na Gallade i pojawił się problem. Musiałem zmienić Pokemona, a ta Gallade miała ruchy na wszystkie moje poki. Chciałem użyć Yawn Kissem, ale od razu Gallade trafił kryta Psycho Cutem. Lucian wykluczył mi już dwa Pokemony.
Walka ogólnie byłaby prosta, gdybym coś poświęcił. Pytanie, czy mam taką możliwość przed walką z Cynthią. Postanowiłem saknąć ośmiornicę, ale Gallade spudłowała. Dało mi to użyć jednego surfa, który pomógł Mamoswine'owi zdjąć Gallade na hita. Idę na Cynthię w 5 Pokemonów. Spiritomb, Roserade, Lucario, Togekiss, Milotic i Garchomp. PSG wśród czempionów pokemonowych, ale ja byłem Manchesterem United z 2019 roku w Lidze Mistrzów. Może i dostałem 2-0 u siebie w pierwszym meczu, ale na wyjeździe tanio skóry nie sprzedam. Pierwszy był Spiritomb i przetankowałem go Togekissem, używając Yawn, Wish i Air Slash. Cynthia zmarnowała Full Restore, a ja pozbyłem się jej Pokemona, ostatecznie nie tracąc ani jednego HP dzięki Wishom. Na pole wyszedł jej Togekiss, a ja dalej używałem Yawn i Wish. Kombinacja zakończyła się wygraną i regeneracją prawie całego HP, gdy na pole wyszedł Lucario. Poświęciłem w tej chwili Togekissa, zadając mu około 70% damage i pozwoliłem na safe switch w Garchompa. Lucario spadł na hita i zostały jej trzy Pokemony, w tym jej własny Garchomp. Jednakże mój Garchomp podczas walk z innymi zdobywał tak zwane IV, dzięki którym powinien być szybszy od jej Garchompa. Uznałem, że reszta moich Pokemonów da radę, więc zostałem i użyłem Dragon Claw. Potencjalny crit zmieniał momentum w drugą stronę, ale musiałem ryzykować. Zarówno ja, ani ona nie pokonywaliśmy się na hita. Mój Dragon Claw nie zabił, ale jej Dragon Rush na szczęście też. Arbuz przeżył i wyprzedził tego potwora. Na pole wyszedł Milotic i najlepszym wyjściem było zadać obrażenia i pozwolić Garchompowi zginąć. Nie przyda się nam on dłużej, więc wykonał całą swoją robotę. Na zmęczonego Milotica wyszła poprzeczka i nawet full restory nie pomogły czempionce. Dwa discharge pokonały Milotica, a pozostała Roserade była całkowicie kontrowana przez Magnezone, któremu wystarczyło dwa razy kliknąć Mirror Coat. Zostałem mistrzem Sinnoh. W pierwszej próbie. Nie spodziewałem się, zaczynając ten run, że jest to możliwe, ale jednak nie jestem tak słaby, jak się mogło wydawać. Pisząc te słowa, wiem, że zaraz Pokémon Black 2 zweryfikuje mnie i zdegraduje do poziomu zera, ale na ten moment mogę się cieszyć swoim zwycięstwem. Zapraszam na streamki i widzimy się w Unowie.